Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj w końcu wymarzony odcinek, na który ja bardzo dosyć długo czekałem. Jest to odcinek poświęcony właśnie podłączeniu całej tej elektroniki, sterownika, świateł, wszystko po prostu, co tutaj w tym rowerze będzie działać na zasilaniu z akumulatora. Będę dzisiaj właśnie postarał się to wszystko podłączyć, a zacznę od zamontowania skrzynki, którą w poprzednim odcinku Wam pokazywałem, jak ją oklejałem karbonem. Ona dzisiaj trafi tutaj w światło ramy, zostanie przykręcona, zamocowany akumulator, unieruchomiony za pomocą takich pianek i sterownik zostanie przymocowany, przetwornica, wyprowadzenia, wszystkie bezpieczniki, no wszystko, co po prostu w tym rowerze będzie potrzebne, to będzie wszystko podłączone i mam nadzieję, że już od poniedziałku zacznie śmigać po słupskich ulicach. Zatem zapraszam do oglądania. Przy okazji pamiętajcie o subskrypcji. Zapraszam Was też na obserwację Instagrama i TikToka. Tam będą fotorelacje właśnie z takich odcinków. A tamten biorę się do roboty. Dobra, po 15 minutach szamotaniny z tą skrzynką jest już tutaj, jak widzicie, za mną zamontowana. Trzyma się jak diabeł sołtysa. Nie ma możliwości, żeby ją nawet drgnąć. Trzyma się na 3, 5, 6, na 7 śrubach M5, więc ta skrzynka jest po prostu stąd nie do wyrwania. Więc przechodzimy do kolejnego kroku, czyli montujemy sterownik i przetwornicę. Przetworniczka z 48 na 12 i maksymalnie to jest 5 A i ładnym radiatorkiem, czyli odprowadzanie ciepła bardzo fajne będzie, w razie czego jakby miało się to ugrzać, no ale niestety tutaj nie będzie akurat takiego wielkiego obciążenia. Sterownik trafi tutaj. Też mam już przygotowane do tego otwory. Też będzie przykręcony do skrzynki.
U mnie się zapierdala. Ostrzegam szczególnie tych, co dziś są pierwszy raz.
Czas na podsumowanie tego projektu. Projekt rower elektryczny wyprawowy został już zamknięty, zakończony. Teraz obecnie rower trafia na platformę OLX do sprzedaży, po to, by spieniężyć ten projekt i zacząć kolejny. Ja jestem z tego projektu bardzo zadowolony. Prędkość maksymalną, jaką udało mi się osiągnąć, to 53 km na godzinę przy naładowanym w pełni akumulatorze. Silnik naprawdę ma moc 1000 W, moc nominalna. Podejrzewam, że maksymalna to będzie gdzieś w granicach 1600-1700 W. Całą listę części, które użyłem do budowy tego roweru, zamieszczę w opisie. Wszystkich chętnych, którzy by chcieli zakupić ode mnie ten rower, zapraszam Poprzez platformę OLX można zadawać pytania lub po prostu mailowo, który jest w opisie kanału. Na dzisiaj kończymy. Pozdrawiam. Do następnego. Cześć.